Mapowanie danych z pliku źródłowego w formacie X L S. Dla wybranej usługi wybierz rodzaj danych źródłowych. Wybierz plik źródłowy. Wybierz plik źródłowy zawierający kontrahentów i artykuły. Wybierz przycisk Wybór pliku. Zaznacz checkbox, jeśli pierwszy wiersz zawiera nagłówki. Wybierz przycisk Dalej. Arkusze pliku zostały wczytane w oddzielnych zakładkach. Włącz automatyczną walidację poprawności mapowania. Wyświetl atrybuty artykułu. Pokaż dane artykułów. Mapuj dane przeciągając kolumny źródłowe na atrybuty docelowe. Wyświetl atrybuty kontrahenta. Pokaż dane kontrahentów. Mapuj dane przeciągając kolumny źródłowe na atrybuty docelowe. Zwiń atrybuty kontrahenta. Zwiń atrybuty artykułu. Wybierz przycisk Dalej. Wybierz folder zapisu plików wyjściowych. Wybierz przycisk Wybór folderu. Zaznacz checkbox, jeśli chcesz nadpisać pliki. Zaznacz checkbox, jeśli chcesz zapisać definicję mapowania. Wybierz folder zapisu pliku definicji. Wprowadź nazwę pliku w wybranym folderze. Wybierz przycisk Wybór pliku. Wybierz przycisk Dalej. Mapowanie danych przebiegło pomyślnie. Wygenerowane pliki zasilą komponent migracji danych. Wybierz przycisk Zakończ, aby zamknąć aplikację mapującą.